Nie wiem, jakiś opętany, nawiedzony czy coś. Ja chcę zobaczyć, o co chodzi, nie wiem. Co tam, jumpscary są, kurna? O mój Boże! Czemu jest noc? Co tam jest? Ej, ja się boję już. O, zniknął! O kur... No halo! What the fuck, man? Ej, no, to coś się przemieszcza, nie? Spadaj! Zniknął. Boję się, że się Ty, a co jak on w domu gdzieś będzie?
Nie czochaj.
Ej, to jest pojebane! Ta, normalnie, dziękuję, Mario.
Mario 666 Slenderman.
Ja pierdolę!
D i już masz bajtowy dzień donate 10 zł.
Ej! No ej! What the fuck, man? Dziękuję, bicie, że cię Ja nie... Kurwa, nikt mi nie mówi, że to jest tak przerąbane! A idź w pizdu! Popierdzieliło! Jak ja niby mam to kurwa robić? To jest house flipper, a nie pierdzielony horror! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj, dobra. Jak go widzę, to się mniej boję. Ja pierdylę. O, nie, nie, nie! Same się drzwi otwierają, pierdolę, nie, nie! Nie! To nie ma być horror, to jest gra, kurwa, o wykańczaniu mieszkania, kurwa, o upiększaniu i handlowaniu, a nie, kurwa, horror, nie! Nie, ja nie mam psychy na to. Ja nie mam psychy na to, pierdyle! A w życiu! A w życiu! Za mało mi płacą, żebym tam wszedł, kurwa. A za żadne pieniądze tam nie wejdę, pierdzielę, nigdzie nie idę. Ta, idź na górę, już widzę, że wam się bardzo to wszystko podoba. Nie, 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 nie. Nigdzie, kurwa, nie idę, do widzenia, paszą won, nie ma. Nie ma. Nie ma, nie pójdę. Tak, ja zrobię tak. Krok do przodu, kurwa, będzie... <laughs> Nie!
666 masz zapłacę więcej i wchodzisz.
Nie, bo się boję! Dziękuję, Mario.
30 zł.
Bicuś dla ciebie, pozdrawiam. Ja się boję, no.
Kurwa. Czemu musi być środek pieprzonej nocy? Ja nie wiem, czego się tu mogę spodziewać. Ten stoi, kurwa, tam. Chcesz? Chcesz sikawką? Chcesz? Patrz, mam zajebistą siekierę, chodź. Ho na solo. No ho. No ho. Albo dawaj, kurwa, na kosiary. Ja mam zajebistą kosiarkę, ci pierdyknę po włosach, to ci trwałą zrobię normalnie. Albo mam zajebisty młotek, chcesz? Chodź. A jakbym mógł tak piznąć go tym młotem. Dobra, idę z młotem, czekaj, czekaj. Z młotem? Tak, z młotem mogę wejść, dobra, okej. Oż ty w dupę! Czemu to jest krwawy, kurwa? Tam co jakieś dźwięki są. Serio. Sprzedaję to w pizdu. Jo pierdyle. Co? To lepiej nie wchodź do... Jezu, tu jest jeszcze piwnica. No pierdzielicie, ej nie. Za dom jest trumna, musisz ją zakopać i Co? Co? O ja O żeż ty w dupę! W piwnicy ciekawie. Super, ja się cieszę, że wy się tak... Nie, no ja się boję, kurwa, właśnie się boję. Dobra, jak coś mam opcję sprzedać dom w pizdu, dobra. O Boże! Dobrze, że to na odcinku nie jest tylko na live, bo sobie mogę przynajmniej poprzeklinać. Kurde, nie zamierzam się hamować. Boję się, kurwa mać, no. Dzień dobry. Tam jest maska tego z takiego strasznego filmu. Ja zdychnę, serio. Zdychnę, kurwa, ze strachu. Nie, to trzeba posprzedawać, bo to pizdu w ogóle. Ty! Jest tu światło przecie. Czy ja tu O nie, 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 migaj. Kurwa, miga światło. O! I don't like this. O kur...
A! Dobra, tu nic nie ma. Tu jest pewnie piwnica, ta, na pewno, tam jest piwnica, okej. Jezu, ja się boję, ja pierdolę, nie wiem, kiedy będzie jumpscare. Nienawidzę tego. Nienawidzę. Halo? What the fuck? Ja pierdyle. Nie. Cześć, króliczku, co tam u ciebie? Dobra. Go to piwnica, dwa jumpscary ponoć są w piwnicy. Let's go! Adventure, kurwa, z młotem przez świat! O choler! Jobany! O, nie, ja nie lubię takiego rybiego oka. Co to jest? Co to? Sprzedaj to! Cholerę! Uuu, lo, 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 lo. Ja się boję. O Jezu, o, zamurowało się, samo się zamurowało, rozumiesz? Normalnie, dobra, plecy, plecy zawsze chronić, tak, dokładnie. Siemano! Ty, a tej ściany nie powinno być. O. What? Co? Co? What? Jak tam wejść? Nie mam pojęcia. Jak tam wejść? Jak chcę tam wejść? Ty, nie mam jak tam wejść. O! Wow. Fajny obraz. Zajebisty. Czy to tytan je człowieka? Nie wiem. Mogę się stąd uwolnić? Pa, halo, ja chcę stąd wyjść! Halo! Ha! Kurwa, bo se przejście z... Nie mogę! O! Nie mogę! Kurwa! Halo! Halo, ja chcę... O, dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Koniec, koniec! Koniec, kurwa, koniec! O! O! Dobra, zakopuj to wszystko w pizdu. Boże! Że ja się dałem namówić na coś takiego. O mój Boże. Przysyp trumnę, dziękuję, dobranoc. No przysyp to. O, jest dzień! Super. Idź mnie z tym w ogóle. He, trumnę sprzedałem, nara. Uuu. Ale to nie było miłe. Co, i tego typa też już nie ma, tak? Super. Super. O, jak tu pięknie! Wow! Ale to, co na górze było, ta postać tutaj, to mnie chyba najbardziej przestraszyło. Serio. To w piwnicy nie było tak strasznie, nie. To było o wiele gorzej. Dobra, no oczywiście zamieszkam w tym domu, wiesz co, ja od razu go wystawiam na aukcję, wypędziłem ducha, to powinien być wart 3 razy więcej w tym momencie, nie? Zobaczymy, uwaga, uwaga.